Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mamy dzisiaj czternastego sierpnia. Jest to dzień oficjalnego zakończenia naszego pielgrzymowania. Dzisiejsze rozważanie trochę będzie inne. Chciałbym bardzo serdecznie Wam wszystkim w imieniu nas, pielgrzymów, Wam wszystkim podziękować, drodzy pielgrzymi duchowi, za towarzyszenie, za nasze wspólne pielgrzymowanie. Bardzo się cieszę, że przez te dwa tygodnie mogliśmy wspólnie przemierzać drogę, zarówno tą fizycznie drogę, ale i tą duchową. I chciałbym podziękować każdemu i każdej z Was za modlitwę i za te codzienne nasze spotykanie się na dzieleniu się słowem. I ten filmik w sposób szczególny jest skierowany do Was, drodzy pielgrzymi duchowi. Jednocześnie taką zachętą do tego, byście też w swoim życiu codziennym sięgali po Pismo Święte, rozważali. Zobaczcie, jak przez te kolejne nasze dni rozważanie Słowa Bożego przyczyniało się, też wpływało na nasze życie. Chciałem Was zaprosić do tego, byście w życiu codziennym sięgali po Pismo Święte, byście je rozważali. I jeszcze raz z serca wszystkim dziękuję za te dwa tygodnie wspólnego pielgrzymowania i mam nadzieję, że za rok wielu z Was pójdzie już tutaj też fizycznie na pielgrzymce, a jeśli nie, to jak najdalej bardzo proszę o to towarzyszenie duchowe i też bardzo Was proszę w ciągu tego trwającego roku do następnej pielgrzymki o modlitwę w intencji nas, wszystkich pielgrzymów. Z serca Wam wszystkim błogosławię.